5, 4, 3, 2, 1, wio! 30, lewy 3, do prawy 3, lewy 3, do prawy 3. Wow. Teraz 100.
Znowu się czek zapalił.
Ok. I lewy 3, do prawy 3 z uwagą mostek nie tnij, prawy 3 z uwagą mostek nie tnij. I 50, lewy 4, lewy 4, do prawy 4, do prawy 4. I teraz lewy max. I 50 prawy max. I 70 lewy 4 z hamowaniem do prawy 2. Z hamowaniem do prawy 2. O, popatrz jakie wygrodzenie, ty. Tego nie było.
No nie.
I teraz prawy max. Przez szczyt śmiało, za szczytem 30 lewy 4. Do lewy 3 plus. Lewy 3 plus. Śmiało dalej 500. Coś zabierało na początku. I hamowanie szykana od lewej. Dwują, dwują, no tu szeroko. Ok, i 50, prawy max przez szczyt. I za szczytem hamowanie, prawy 3 zać. Hamowanie, prawy 3 zać.
No tak, nie można było.
Ok, spokojnie. I teraz lewy 4. Po nim 20 i lewy 3 ciasny. Lewy 3 ciasny. Coś pływają, kurwa. I teraz 50 prawy 4.
No miękkie.
Do lewy max. Dalej 100 lewą. 100 lewą. I prawy 4 końcem. Końcem 3 długi. To jest ten chujowy.
Chyba.
Do lewy 2 długi, do lewy 2 długi. Może woda jest. I dalej 50. I prawy 4. Do lewy max. 50 środkiem. I 50 prawy 4. Prawy 4. 100. I mocne hamowanie prawy 3. Prawy 3. Do lewy 3. Do prawy 4 plus. Dalej 100 prawą i lewy 4. Po nim 50 i prawy 5 do lewy 4 plus. Lewy 4 plus. 100 i prawy 4 długi. Prawy 4 długi. Do lewy 3 plus z uwagą woda na szczycie. Lewy 3 plus z uwagą woda. To jest tu. I wjeżdżamy w wiochę. Teraz 50 i prawy max. Po nim 50 i prawy 3 końcem zać.
Ale się ustawił.
Prawy 3 końcem zać. I 50 na szczycie hamowanie. Prawy 3 długi. Prawy 3 długi. Do lewy 4.
Lewy 4 to jest ten długi. I dalej 50 lewy 3 końcem zać. Końcem zać. Do prawy 4 długi. I 20 prawy 5. I lewy 3. To nie to, kurwa. I prawy 5 max, 50 lotna. Lotna, lotna tu. Ale zabierało, ty. Powiem ci, że w tym długim, kurwa, trójkowym to się tak troszkę niepewnie poczułem, bo mocno odjeżdżał.
Mhm.